A już teraz przed Państwem wolnościowiec krwi i kości, który od lat tworzy środowisko konserwatywno-liberalne w Polsce. Wiceprezes Nowej Nadziei, przed Państwem poseł Konrad Berkowicz.
Wszedłem na Bidena, ale słuchajcie, bo tak się zastanawiam, co tu powiedzieć, bo politycy różne rzeczy mówią. Na przykład tam śmieją się, że Trzaskowski opowiada jakieś dyrdymały niestworzone, że z rekinami tam kilkunastoma pływał, prawda, walczył, a tu akurat śmiejecie się niesłusznie, bo ja widziałem, byłem tego świadkiem, rzeczywiście pływał z kilkunastoma rekinami. Sam widziałem na własne oczy, jak jeden rekin odgryzał mu przyrodzenie. Zresztą to by tłumaczyło, dlaczego Trzaskowski nie chce otwarcie mówić, jakie ma poglądy. No, żeby przyznać się do swoich poglądów, trzeba mieć jaja, prawda? A jak już powiedziałem coś pozytywnego o przeciwniku politycznym, to powiem coś negatywnego moim koledze, tutaj przedmówcy Grzegorzu Płaczku, który przyszedł tutaj, wyszedł i was przywitał słowami: witaj Polko, witaj Polaku. No, typowy faszysta, prawda? Nie dość, że przywitał tylko Polaków, to jeszcze pominął 47 innych płci. Po prostu absolutny skandal, ale w Polsce na szczęście jeszcze można takie skandaliczne rzeczy mówić, bo jeszcze coraz mniej, ale jeszcze jest względem Zachodu przynajmniej wolność słowa, ale to się kończy, szanowni państwo, bo powiedzmy sobie jasno, żyjemy w czasach dyktatury wielkich, zagranicznych, zwłaszcza korporacji, które zrobią wszystko, żeby normalny człowiek, zwykły, rodzimy przedsiębiorca nigdy im nie zagroził. I dlatego żyjemy w świecie, w którym depcze się wolność gospodarczą, wolność osobistą, wolność słowa, bo wolność to jest podstawowy wróg każdej dyktatury. I dlatego żyjemy w świecie niewyobrażalnej biurokracji. Niewyobrażalnej biurokracji, skomplikowanych przepisów, nawet z punktu widzenia człowieka z głębokiego PRL-u, z tymi wszystkimi absurdami, teraz jest znacznie gorzej. Dlaczego? Bo jak prawo nasze jest jak pajęczyna, no to bąk się przeciśnie, prawda, ta wielka korporacja, ale ugrzęźnie muszyna. Wielkie korporacje stać na tabuny prawników, żeby odnaleźć się w tym gąszczu, ciągle zmieniającym się gąszczu skomplikowanych przepisów, znaleźć jakieś luki, jeszcze na tym skorzystać, prawda? Wielkich korporacji nie stać na uczciwą konkurencję na równych zasadach z polskim przedsiębiorcą. Wielkie korporacje stać znowu na łapówki i na lobbystów, żeby wylobbować sobie taką biurokrację, takie prawo, które im będzie sprzyjać, a wytnie konkurencję, prawda? No i dlatego na przykład w Polsce zagraniczne firmy kurierskie płacą kilkanaście razy mniej podatków niż polski paczkomat.
Pana Brzoski. Dlatego wielkie hipermarkety często nie płacą w Polsce podatków. Zresztą to nie jest zjawisko nowe, bo przypominam, że lata temu mieliśmy w Polsce prężnie działające cukrownie. No i Unia Europejska ni stąd, ni zowąd wprowadziła taki właśnie przepis biurokratyczny, że wprowadziła limity produkcji cukru. W związku z czym polskie cukrownie zaczęły upadać. No to przyszedł dobry wujek z Niemiec i powiedział: my uratujemy te wasze cukrownie, tylko sprzedajcie nam te cukrownie, a przynajmniej zachowacie miejsca pracy. No bo mówili, my to się na biznesie znamy, pieniądze mamy, z rozwiniętej demokracji jesteśmy, murzynów na potęgę przyjmujemy, tacy tolerancyjni jesteśmy, prawda? No to sprzedaliśmy te cukrownie i Niemiec rzeczywiście, Niemcy uratowały te cukrownie, bo po tej sprzedaży Unia Europejska zniosła limity produkcji cukru, no i już niemieckie cukrownie w Polsce pięknie sobie działały. No i w efekcie mamy w Polsce z polskiego buraka, ale cukier niemiecki, czyli sytuacja dokładnie taka jak z Donaldem Tuskiem, prawda? Z polskiego buraka, ale premier niemiecki. I jak mówię, to trwa od dekad, szanowni państwo, dlatego żeby się coś zmieniło, nie wystarczy znowu zmienić jednego człowieka na drugiego i znowu tego drugiego na trzeciego, raz PiS, raz PO, to trwa od dekad i nic się nie zmienia. Nic się nie zmienia. Trzeba zmienić system. A żeby zmienić system, trzeba wybrać takiego człowieka na prezydenta, który jest nietuzinkowy, nieszablonowy, odważny i wykorzysta prezydenturę, żeby wreszcie w Polsce rzeczywiście się coś zmieniło. Bo to jest tak, już kończąc, jakbyśmy mieli wybory na naczelnika więzienia i było trzech kandydatów i jeden kandydat tam mówi: ja wam obiecuję dłuższą kołderkę, będzie wam cieplej na tej pryczy, będziecie zadowoleni w tym więzieniu. Drugi kandydat mówi: ja wam obiecuję 15 minut więcej na spacerniaku, rozprostujecie sobie kości, będziecie szczęśliwi w tym więzieniu, prawda? Trzeci kandydat, to już chyba taka pora, że mogę powiedzieć, to taki marketingowiec, ma hasło po pierwsze bezpieczeństwo i mówi: ja wam obiecuję, że zainstaluję pod prysznicami takie dozowniki mydła, bo wiecie, tradycyjne mydło w więzieniu się wyśliźnie, człowiek się schyli, wypnie, niebezpiecznie, niebezpiecznie, prawda? No i wybierajcie lepszego naczelnika więzienia. Otóż nas i myślę, że was nie interesuje wybór lepszego naczelnika więzienia. Nas interesuje wyjście z tego więzienia na wolność. Chcecie wolności? Chcecie sprawiedliwości? Chcecie normalności? No to Mentzen 2025. Dziękuję bardzo.